Płyn do mycia kostki brukowej, długo wyczekiwany przez Was, właściwie na Waszą specjalną prośbę. Płyn dwufazowy, który przed użyciem należy mocno wstrząsnąć. Ja zaraz Wam pokażę, jak go używamy na dwa sposoby. Pierwszy sposób, bez użycia myjki ciśnieniowej, produkt należy bardzo dobrze wstrząsnąć. Ja to użyję w proporcji pół litra płynu na 5 litrów wody. Mamy tutaj taką uporczywą plamę i to właśnie na niej teraz się skupimy. Pozostałą część kostki wyczyszczę drugim sposobem z użyciem myjki ciśnieniowej. Tą drugą część, którą zrobiłam myjką, również przecieram szczotką. Pierwszą część spłukuję wężem ogrodowym, drugą część spłuczę natomiast przy użyciu myjki ciśnieniowej. Pamiętacie tą uporczywą plamę? Nie ma po niej śladu. A teraz zobaczcie na efekt końcowy. Tutaj jest kostka umyta naszym płynem Deluxe do kostki brukowej. Tutaj jest część kostki, która czeka dopiero na umycie. Oczywiście ten produkt dostępny jest na naszej stronie na www.laboratoriumpanidomu.pl, gdzie oczywiście już teraz wszystkich zapraszamy.